I szeroki łuk, szeroki, szeroki, żeby nie z prędkości nie stracić. Najazd na bramkę, wyrównujesz wodze i jedziecie, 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 jedziecie. I był skok. Świetnie. Tam jest ważne, żeby nie wytracić prędkości na zakręcie przed najazdem i żeby ustawić konia prosto. Bo jak ustawisz go ze skręconą szyją, to jemu jest dużo trudniej. On musi być wyprostowany przed skokiem. Dobrze, szeroki łuk, szeroki łuk przy zakręcie. Jak za głęboko pojechałaś, to prostujesz teraz konia. I piękny skok. Świetnie. Super. I ostatnie kółko. Fajnie nakręcił się, jedzie fajnie. Dobrze, dobrze, jest żwawiutki konik. On sam teraz się niesie. No. I szeroki łuk. I żeby nie za głęboki był, bo się nie wyrobisz przy wyprostowaniu konia. Dobrze, dobrze. I teraz jedziecie. Dobrze. Brawo. Ekstra. I ostatni raz. I potem damy mu odpocząć. Ale on już sam się zbiera, podkłada tego pod kłodę nogi. Ekstra. Jedziecie. I pamiętaj, tutaj ten łuk taki, żeby się wyrobić na wprost z najazdem. Zaplanuj ten łuk. Dobrze. Zbierasz się, prostujesz konia, to jest ważne. Prostuj konia. Dobrze. Okej. I powoli do kłusa, chyba że chcesz jeszcze raz, bo on to chce. <laughs> No ale nie no, możesz zejść do kłusa, dobrze. No, <laughs> ale on nie chce. <laughs> No dobra, to ostatni raz i potem schodzicie do kłusa. Jaśkowi się spodobało taki trening. Dobrze, wiesz, co to było? Zobaczysz na filmie. <laughs> Nakręcił się, co? Dobra, zejdź go do kłusa, bo on sam już chce galopować. No, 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 no. Do tyłu, do tyłu. Kłusik, stępik.